Prosty przepis na obiad, część pierwsza. Kurczak w azjatyckim stylu. Koniecznie zapisz przepis na później, by go nie zgubić i ciesz się wspaniałym smakiem razem ze mną, a także swoimi najbliższymi. Zaczynamy. Przygotuj pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka pokrój w grubą kostkę. Pokrojoną pierś z kurczaka przełóż do miski, dopraw solą, pieprzem, a następnie wsyp mieszankę przypraw. Suszonej pietruszki, bazylii, a także czosnku. Wsyp również łyżkę mąki kukurydzianej, 2 łyżki sosu sojowego, smaż na rozgrzanej patelni, oczywiście z dodatkiem oleju. W międzyczasie przygotuj sos. Do dużej patelni lub garnka przyciśnij 3 duże ząbki czosnku. Następnie przygotuj koncentrat pomidorowy, włóż go 4 czubate łyżeczki. Przygotuj również miód, swój ulubiony, ja dodaję lipowy, a także gryczany, łącznie 4 czubate łyżki. Dodaj również 1/3 łyżeczki chili, 2 łyżki octu ryżowego, a także 10 łyżek sosu sojowego. Na koniec wlej 100 ml wody, całość dokładnie wymieszaj. Tak przygotowany sos zagotuj, a gdy sos już się zagotuje, włóż wcześniej podsmażoną pierś z kurczaka. Wsyp również 2 czubate łyżki sezamu, całość wymieszaj i gotuj przez maksymalnie 5 minut. Tak przygotowanego kurczaka podawaj z ryżem, posyp szczypiorkiem i obserwuj po więcej prostych i pysznych pomysłów na obiad.